Dowiemy się jutro, bo takie podsumowanie na pewno będzie, jeśli chodzi o klasyfikację klubową. Ale nie tylko, drodzy Państwo, myślę, że warto przyjść tutaj i zobaczyć, jak klasyfikacja będzie wyglądać. Numer 37, także przedstawiciele Automobil Klubu Śląskiego. Jeśli mogę prosić o autoprezentację, to proszę.
Po raz pierwszy startujemy w tym rajdzie, zarówno ja, jak i pilot, także będzie to dla nas wielka przygoda. Odcinki robią niesamowite wrażenia, także pojedziemy naprawdę z wielkim uśmiechem na twarzy i to jest nasze spełnienie marzeń, że tutaj możemy na tych odcinkach się pojawić.
Czyli kolejni debiutanci, Łukasz i Maciej, przedstawiciele Automobil Klubu Śląskiego. Witamy ich serdecznie, coraz więcej debiutantów, to cieszy, że przyjeżdżają i no, sprawdzają swoje siły właśnie tutaj na tych odcinkach. Załoga z numerem 38 to Jędrzej Niemyski, Automobil Klub Śląski i Wojciech.
A, to už to nejde už o tom. Jo.
Naprawdę bogato, odcinki mega szybkie, z wielkim uśmiechem na twarzy przyjechaliśmy na metę, bo naprawdę było wiele takich miejsc na tym rajdzie, gdzie można było zostać i w zasadzie zakończyć rajd. Także naprawdę bardzo się cieszymy z Maćkiem, że tutaj jesteśmy na rynku w Cieszynie. Odcinki naprawdę rewelacja. Dziękuję.
Państwu dostarczyć emocji i radości. A ja zapraszam numer 37 tutaj na rampę. Załoga wjeżdża i zaraz dowiemy się, może jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Łukasza zapytamy o emocje, ale widzę, że zadowolony, uśmiechnięty, to znaczy, że było superowo.
Było naprawdę rewelacyjnie, jak tu nie być uśmiechniętym. Odcinki naprawdę fantastyczne. Z wielką radością je pokonywaliśmy. Bardzo trudne, skomplikowane OS-y, także ambicje troszkę schowaliśmy do kieszeni. Najważniejszym celem to była meta, udało się, dlatego humory dopisują.
Wielkie brawa, dziękuję za wypowiedź. Są na mecie, zrealizowali swój cel. Wielkie brawa dla załogi z numerem 37. A ja zapraszam załogę z numerem 39, która za chwileczkę wjedzie. Ja tylko przypomnę.